Część trzecia. Aktywne związki do remineralizacji. Teraźniejszość i przyszłość. Profesor doktor habilitowany Elżbieta Paszyńska, Klinika Stomatologii Zintegrowanej, Uniwersytet Medyczny w Poznaniu.
Chciałam pokrótce, proszę Państwa, omówić szereg właśnie tych składników, które mają Państwo na tym slajdzie, zaczynając od soli wapniowo-fosforanowych, olejków eterycznych, ksylitolu, argininy, naturalnych ekstraktów ziołowych, enzymów i hydroksapatytów, żeby przedstawić Państwu dowody naukowe, dowody publikacji, tak zwane evidence-based medicine, co wiemy o tych składnikach. Pierwszy składnik C P P A C P, czyli to są sole amorficznego fosforanu wapnia z kazeiną, czyli z białkiem. Jest to środek, który najczęściej w większości krajów występuje nie w postaci pasty do zębów, ale w postaci aplikacji za, za pomocą kremu. Czyli ten krem nakładamy na powierzchnię zębów, najlepiej, żeby to były powierzchnie oczyszczone, czyli po wyszczotkowaniu zębów. No i oczekujemy działania oczywiście anty, przede wszystkim antypróchnicowego, ale też działania w przypadku chociażby hipomineralizacji i erozji. Czego cały czas mamy za mało, proszę Państwa? No, mamy niestety opublikowane wyłącznie dwa duże projekty kliniczne, które potwierdzały skuteczność tych, tego związku. Nie mamy też takiej, takiego przeglądowego jakiegoś projektu klinicznego, który był opublikowany na przykład na zasadzie wyłącznie porównania C P P A C P. I to jest no, oczywiście nasz, nasz problem stomatologiczny. Co mamy dalej? Olejki eteryczne, które może Państwo też znają, tu już nie chciałabym wymieniać nazwy handlowej, ale jest ta mieszanina dosyć znana: eukaliptus, mentol, salicylan metylu, tymol, plus alkohol. Tu jest bardzo duże stężenie alkoholu. Są też produkty tej samej firmy bezalkoholowe, jednak możliwy większy wpływ alkoholu cały czas jest rozpatrywany niż olejków. W związku z tym jest trudno powiedzieć, że ten, to akurat rozwiązanie jest jakieś lepsze czy najlepsze w stosunku do innych. Kolejny produkt, ksylitol. Ksylitol był, proszę Państwa, badany w różnych kombinacjach. Jest dosyć dużo badań, jeśli chodzi o ksylitol. Jednak cały czas problem jest taki, że jest to związek dodawany, czyli mówiąc po naszemu addycyjny w stosunku do innych związków prewencyjnych.
Co powoduje, że mieszanina związków nie daje nam jasnej odpowiedzi, czy to nie był jakiś jeszcze czynnik dodatkowy, który na przykład zadziałał, na przykład cynk. Tutaj mają Państwo przykład cynku, alantoiny, bisabololu czy kwasu hialuronowego lub też innych związków typu fluor, bo często ksylitol występuje razem ze związkami fluoru. Ale ksylitol prawdopodobnie ma siłę działania, tylko cały czas nam tych badań brakuje. Kolejny związek, mocznik arginina. Mała ilość dowodów. Podobny problem jest tu taki, że yy, mocznik albo arginina są w stanie podwyższać na pH. To jest takie jakby podstawowe działanie argininy w pastach do zębów. Ale czy jest to remineralizacja, czy nie, jest to cały czas również otwarte pytanie, które możemy sobie zadawać. Co dalej mamy, proszę Państwa? Naturalne ekstrakty ziołowe. Średnia liczba dowodów z badań naukowych potwierdzających redukcję stanu zapalnego. Czyli z jednej strony wiemy, że są to bezpieczne związki pochodzenia roślinnego. Są one często yy, o dużej aktywności antybakteryjnej, yy, są przetestowane, wyniki są pozytywne, ale mamy też limity dotyczące tych związków, czyli cytotoksyczność, dostępność w jamie ustnej i jak daleko są one rozpuszczalne i trwałe w jamie ustnej. Inne związki, proszę Państwa, które możecie wyczytać z ulotek, to enzymy. Do przebadanych enzymów, które były testowane w badaniach klinicznych, należy amyloglukozydaza, glukoza, oksydaza glukozy, I G G, laktoperoksydaza, laktoferyna i lizozym. Generalnie enzymy rozpatrujemy, że mają pozytywny wpływ na mikrobiom, natomiast nadal wiemy, że jest zbyt mało badań klinicznych. Aktualnie podaję tutaj Państwu takie jedno duże badanie kliniczne i wiemy, że te związki działają, tylko czy ta skuteczność jest większa od innych związków? Nie ma tego pytania potwierdzonego, czyli jest to przyszłość. Teraźniejszość jest taka, że nie wiemy, a przyszłość zobaczymy. No i przechodzę, przechodzę, proszę Państwa, do hydroksyapatytów, które mogą Państwo spotkać zarówno w pastach, jak i w żelach, jak i w lotionach do zębów, i płukankach, i w lakierach. Wiemy, że hydroksyapatyty działają osobno, mogą działać również w zespole ze związkami fluoru.
E, tutaj się powtarzam, ale przypominam, że efekt optymalny przy hydroksapatytach to jest efekt dziesięcioprocentowego stężenia, a efekt optymalny jest też również, kiedy te środki są regularnie stosowane. Jak działają hydroksapatyty? Są takie dwa może kluczowe słowa. Na tym zdjęciu, które jest oczywiście z mikroskopu elektronowego, też trochę widać, że po pierwsze następuje depozycja, jak i formacja nowych związków na bazie hydroksyapatytów, już na szkliwie i w szkliwie podpowierzchniowym. Czyli wiemy, że hydroksyapatyty wypełniają mikropory w zdemineralizowanej powierzchni szkliwa, wchłaniają też dużą ilość jonów wapnia i fosforów rozpuszczonego ze szkliwa. W związku z tym mają szansę promować integralność i wzrost kryształów szkliwa i tworzyć dodatkową warstwę ochronną na powierzchni szkliwa. Ważne jest też to, proszę Państwa, że tak jak porównujemy badania z fluorem, o którym, tak jak mówiłam, mamy go pięćdziesiąt lat, w związku z tym możemy rozpatrywać różne efekty uboczne. Na stan dzisiejszy w badaniach klinicznych hydroksapatyty nie wykazują reakcji alergicznych i efektów niepożądanych. I teraz na chwilkę wracam do wykładu pierwszego, ponieważ to są badania kliniczne, które były prowadzone w Stanach Zjednoczonych u pacjentów zdrowych, ale również pacjentów z grupy ryzyka, u których widać, jak to są dane po angielsku, ale jeśli widzą Państwo to moje kółeczko, to dane dotyczące hydroksyapatytów były porównywalne, a nawet lepsze, patrząc na dane liczbowe, które możemy tutaj widzieć przy, jeśli przy paście, która była pastą z fluorem, to te wyniki wyszły zdecydowanie lepsze, lepsze od pozostałych. W związku z tym chciałabym z pełną odpowiedzialnością, żeby Państwo pomyśleli o takich grupach pacjentów. To są pacjenci nie tylko zdrowi, ale z tak zwanych grup wysokiego ryzyka, u których możemy zaproponować zastosowanie hydroksyapatytów. Czyli pacjenci mający już wiadome ryzyko próchnicy, ale pacjenci z chorobami przewlekłymi, pacjenci z niepełnosprawnościami, pacjenci, u których wiemy, że proces erozji czy narażenie na erozję występuje, bo mamy kwaśne środowisko w jamie ustnej. I tutaj na pewno pacjenci z refluksem żołądkowo-przełykowym.
Pacjenci, którzy mają odsłonięte szyjki zębowe, czyli próchnica korzeni zębów. Pacjenci, którzy są w trakcie lub po leczeniu ortodontycznym. Znowu pacjenci z obniżoną odpornością, pacjenci, którzy mogą być w trakcie leczenia choroby nowotworowej, ale też pacjenci, proszę zauważyć, którzy wybielają swoje zęby, którzy z jakichś powodów, chociażby mich, mają nadwrażliwość zębiny i pacjenci czy pacjentki, o których myślimy szczególnie, czyli chcemy zrobić wszystko, żeby miały zdrowie jamy ustnej, czyli okres ciąży. Znowu wracam do pytania, co hamuje, czyli co hamowało, co hamuje rozwój nowych technologii dla stomatologii. No, nie możemy też nie myśleć o tym, że na wszystko są potrzebne fundusze. To są duże fundusze. Przy badaniach klinicznych, przy potwierdzaniu, nawet zaczynając od nauk podstawowych, zanim dojdziemy do badań klinicznych, cena eksperymentów jest wysoka. To jest pierwszy, pierwszy warunek, że na to muszą być fundusze, ludzie, ale fundusze zdecydowanie tak. Druga sprawa, dostępność na produktów na rynku. Bo prawda jest taka, że ta dostępność jest różna, czyli ta dostępność jest inna na rynku Europy Środkowo-Centralnej, niech będzie, a inna dostępność w krajach zachodnich i krajach Ameryki Północnej. Ale jeszcze inna jest w Azji, a jeszcze inna jest w Ameryce Południowej. To nie jest tak, proszę Państwa, że no wszędzie mamy te same produkty. Proszę o tym pamiętać. Firmy, które produkują i chcą promować swoje produkty, żeby być na jakimś rynku, muszą zdobyć różnego rodzaju certyfikaty, rejestracje, zezwolenia, patenty. W związku z tym ten proces wprowadzania faktycznie efektywnych produktów, jeśli chodzi o zabezpieczanie jamy ustnej przed próchnicą i chorobami bakteryjnymi, jest długi. Jest też taka prawda, że koncerny chemiczne, to piszę na końcu Państwu, ale to też trzeba sobie powiedzieć, że łatwiej są w stanie zarejestrować produkty jako kosmetyczne, a niekoniecznie jako medyczne. W związku z tym, patrząc na ten cały przegląd, który Państwu powiedziałam, czyli związki typu C P P, enzymy, ekstrakty roślinne, e, możemy tu jeszcze dodać związki na bazie ksylitolu. E, potrzebujemy nadal badań w stosunku do aktywnych składników dla remineralizacji i zwiększenia odporności szkliwa.
ponieważ dieta nadal jest próchnicotwórcza, jeśli chodzi o y, populację ludzką, ponieważ jest oparta na węglowodanach kariogennych, czyli fermentujących, i nadal wielu y, pacjentów na globie nie daje sobie rady z higieną jamy ustnej z różnych względów, również finansowych. My jako lekarze dentyści oczywiście oczekujemy, że te badania, te obserwacje będą długoterminowe, że badania kliniczne będą przeprowadzane zarówno u dzieci, jak i u dorosłych, że będą też obejmowały osoby z grup wysokiego ryzyka i że również będą dotyczyły kontroli biofilmu bakteryjnego w jamie ustnej. Co do wniosków, proszę Państwa, chciałam powiedzieć, że od czasu, kiedy powszechnie w społeczeństwach są stosowane, celowane na zatrzymanie demineralizacji z różnych względów nowoczesne środki do higieny jamy ustnej z fluorem, wiemy, że próchnica się obniżyła. Natomiast wiemy też, że nie została wyeliminowana. Dobrym przykładem jest Polska. Nowe systemy, które są dzisiaj, ale też będą w przyszłości, na pewno będą oparte na dwóch systemach. Na systemie związków wapniowo-fosforanowych i myślę, że na osobnym systemie związków na bazie hydroksyapatytów, ponieważ jest to doskonalsza forma związków wapniowo-fosforanowych. Mamy też oczywiście najwięcej dowodów, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, co też jest, proszę pamiętać, bardzo istotne.